No jest minus jeden, minus dwa stopnie, ale odczuwalna minus dziesięć co najmniej, co nie? Żyjesz?
To jest tak zwana nasza kurtka tajemnicza.
Piwnica. Kurwa mać. To co, ty pierwszy czy ja?
Popatrz, ale tego nawet nie ogarniesz. Patrz, świadectwo szkolne.
Miejsce, do którego się zapuściliśmy, potocznie zostało nazwane domem Wasyla. Historia właściciela nie jest znana, ale jedno jest pewne, że nie zakończyła się happy endem. Właściciel mieszkał samotnie, przynajmniej przez ostatnią część swojego życia i umarł, również sam znaleziony w swoim fotelu w stanie rozkładu. W nocy atmosfera tego miejsca przypomina scenę jak z horroru. I to dosłownie. My wejdziemy wszędzie, gdzie się da i udokumentujemy każdy creepy house. The Exploded zaprasza na eksplorację.
I don't really need that, that sick go. Really, I don't really need that your sick go. Really, I don't really need that, that sick go. Really, I don't really need that, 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 that. I don't really need that, that sick go. Really, I don't really need that your sick go. Really, I don't really need that, that sick, sick, sick go. That sick go, sick go. I don't really need that, that sick go. Really, I don't really need that your sick go. Really, I don't really need that, that sick go.
Jest
Really, I don't really need that, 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 that. I don't really need that, that sick go.
No jest osiem.
Really, I don't really need that your sick go.
Jest osiem plus, nie?
Really, I don't really need that, that sick, sick go, that sick go, sick go.
Ale starość.
I don't really need that sick go.
Pójdę pierwszego pierwszego
I don't really need that, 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 that.
świadectwo szkolne.
I don't really need that your sick go. Really
Piwnica?
sick, sick go, that sick go, sick go. I don't really need that your sick go. I don't really need that, that sick go. I don't really need that, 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 that.
Ale można paść.
Mój też kręci?
Tak.
Twój też.
Petera.
Dobra.
Właśnie przyjechaliśmy do opuszczonego gospodarstwa. Jesteśmy na totalnym zadupiu i jest straszna kosa. Odczuwalna, znaczy temperatura
Minus dwadzieścia jak na zegarze.
podobno jest minus jeden, minus dwa stopnie, ale odczuwalna minus dziesięć co najmniej, co nie?
No.
Wiedziele. Otóż w starym gospodarstwie, w starym domu umarł pewien człowiek, który podobno od którego znaleziono na fotelu i z opowieści tutaj akurat blis jakichś e, ludzi, którzy mieszkają wokoło. E, siedział on martwy w swoim fotelu, a obok niego wygłodniały pies. Od tej tragedii minęło osiem lat, a my jesteśmy tu dzisiaj zobaczyć, jak, w jakim stanie jest ten dom. No, to co, ruszamy, nie?
Lecimy.
Helikopter. To co widzimy, to wygląda na totalną ruinę. Popatrz na lewo.
No, widzę, widzę.
To jest chyba nasz dom. To by się zgadzało. A zobaczymy
Może na początku ten zobaczymy, co to jest.
z tej strony. Chodź.
O, przejście tu.
Chodźmy zobaczyć. Może z drugiej strony, co? Było tam coś z drugiej strony? A tutaj? Chodź tędy. Może co? Żyjesz?
Nie.
Żyjesz?
Nie. To się wytnie.
To już na, na pewno wszyscy wiedzą, że to już jesteśmy.
Popatrz. Mamy drugą chałupę.
Trzeba tutaj wejść na początku.
Tak. Mamy noc. I głęboką. Będziemy zwracać uwagę na wszystkie dźwięki, które nas, które tutaj spotkamy. Uuu.
To jest ta chyba nasza kurtka tajemnicza.
Aha, ona cały czas wisi, tak? A ci powiem, że to nie, nie w takim stanie to miało być. Tak, tajemnicza kurtka. I obrazy, które się na ciebie patrzą.
Piwnica.
Jest wejście do piwnicy?
No.
Czyli na końcu.
No.
No zapatrujemy. Masz dużo słoików. Czekaj, patrz, jeszcze pełno. A, się, ile to musi mieć lat? Co najmniej z osiem. osiem plus, nie? A, i buty. Coś tu poświeć. Kalafior? Nie. Gołąbki w sosie. A to jednak jest po makaron chyba. Ciężko tędy przejść.
No tutaj stronie też było jakieś przejście.
Gdzie? A dodajemy. No patrz, nie zauważyłem tego. Cii, cii, poczekaj. Cii. Dobra, idziemy. The sound of silence.
No.
Ostro, co? Poczekaj, poczekaj, ja ci te drzwi wezmę. Trzymam. Przecież Daliśmy radę. Patrz, jest kaflowy. Mój ulubiony. To wygląda na taką oborę, nie? To byliśmy z zewnątrz. Ale staroć. I finito.
Byliśmy od tej strony, byliśmy.
Od tej strony właśnie nie mogliśmy wyjść, ale może my wyjdziemy.
No, a tam byliśmy.
Może wyjdziemy tędy.
Czy
Zobaczmy, co jest na zewnątrz. No dobrze.
co, po lewej idziemy?
Co?
Po tej stronie czy po lewej?
Chodź. Tak, tak. Zobaczymy, co tu jest. Jakby, jak nie będzie nic, żadnego sensownego przejścia.
To co, ty pierwszy czy ja?
Dzisiaj ty.
Dzisiaj ja.
Tak na ciebie wypadło.
Tak, tak myślę.
Bo ja byłem pierwszy ostatnio, nie?
Właśnie tak myślałem.
No wiesz. Ja obstawiam, że po kostki.
No. No.
Ale może na końcu.
Na końcu.
Dasz radę?
Jo.
Trzeba kupa ciuchów. Może jakaś leżanka jest. Może ktoś tu jednak spał. Albo przyjezdny po prostu to wszystko smutnie zostawia.
Możliwe. Tak, tutaj chyba salon kiedyś był.
Tak na to wygląda, co nie? Lampa. Wiesz co? Teraz cały czas chodzi mi po głowie tylko jedna myśl.
Ja tego obrazu szukam cały czas. Tego naszego tajemniczego.
No właśnie. A wiesz, o czym to może świadczyć? Bo zastanawiam się cały czas, czy to jest ta nasza, ten nasz główny budynek, czy ten drugi. Patrz, ślad krzyża na ścianie.
No.
Koszula. Wszystko sobie wisi. Patrz, wszystko jest powywalane, co nie? Meble są... Meble są porozwalane i to ogólnie to jest straszny bajzel.
Tutaj ZUS-u jakieś.
Spróbuj zobaczyć, czy jest jakiś rocznik gdzieś wpisany. Z jakiego okresu? Katowice? zero siódmy, zero piąty, zero siódmy,
dwa tysiące piąty rok. dwa tysiące piąty rok.
dwa tysiące piąty, no to też jest dwa tysiące piąty. To by się zgadzało trochę, nie?
Józef.
Józef.
No.
Ja cię kręcę, czyli mamy po prostu właściciela. Biedny człowiek. Świeć, Panie, nad jego duszą. Lepsze i gorsze nasza choroba. Praca, praca czeka na ciebie.
Kocha to poczeka.
Patrz, kasety. Słuchałeś kiedyś kaset?
Ja jestem z tych nowocześniejszych czasów.
Popatrz. Ale tego nawet nie ogarniesz. Patrz, świadectwo szkolne. Kto jest? Józef Wasilewski. Dnia Pierwszy. Czekaj, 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 zostaw. Urodzony dnia trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego. Czyli sześćdziesiąt, czterdzieści, czterdzieści dwa. To miał pięćdziesiąt jeden lat, jak, jak, jak umarł. Coś koło. Młody był z niego facet, musiał być schorowany. Informator handlowy. Wiły? Dziwne. Dobra, więcej dokumentów nie oglądamy. Że to jest już dom pana Józefa. Skoro to jest dom pana Józefa, teraz pytanie, czy obok ktoś mieszka. Wbijamy na ten? Na piwnicę?
Tu masz jeszcze strych do góry.
Słucham?
Tu masz jeszcze górę.
O! Jak to nam umknęło? Jak to
Ja to widziałem od początku.
Dobra, to trzeba. Jak to tutaj w tym domu? Po prawej stronie na pewno jest zawalony, co nie? Patrz. Czy to nie zwraca na ciebie w ogóle tobie uwagi?
Tak jakby zaprasza, żeby tam wejść.
No a to poniżej? Krzesło.
Nie wiem, co o tym myśleć.
Nie wiem, może ktoś próbował się wieszać na tej linie. Kto wie.
To je.
Słuchaj. Że nie. Już są same deski, więc dla mnie to po prostu zawsze wygląda creepy.
Mhm.
Taka lina z pętelką.
Ktoś tu coś... Coś tu wisiało. Mam nadzieję, że nie człowiek. Nawet stół na strychu mieli. Na przykład w tym miejscu ten, ten dach nawet nie jest w takim najgorszym stanie tutaj. Ale nic, dobra. Byliśmy, zobaczyliśmy. <clears throat> I pełno krzeseł u góry. Pewnie jako składowisko. Piwnica?
Zapomniałem.
Full komarów. Komarów to jest milion. Pewnie tego nie widać do końca na kamerach. I coś, co wygląda jak smalec. Smalce, mielonki i różne butelki. W sumie gratów pełno. No nawet. No i to jest Krzysztof. No nie ma tu po co schodzić. Chyba nie na dole.
Wiem, ja tylko chciałem sobie usiąść.
Kurwa, komarów jest po prostu od groma.
Lepszy komary niż nietoperze.
Tak? Nie wiem, nie, nie chcę zostać podziabany. To zwijamy manatki.
I co, nie znaleźliśmy tego pamiętnego obrazu?
Ja go nie widziałem nigdzie.
Sam jesteś bardziej spostrzegawczy ode mnie. Dlatego, dlatego, dlatego ci ufam. Że go nie było, to go po prostu nie było. No dobra. Cały dom mamy zwiedzony.